Dobry pani prezydent.
Dzień dobry. <laughs> Ładne kwiatki naokoło.
Właśnie powiedziałem, że minęło 10 miesięcy, jak zobaczyliśmy tą parcelę. Dzisiaj uprawomocniło się nam pozwolenie na budowę, w związku z tym mogliśmy wprowadzić na naszą działkę generalnego wykonawcy, który dzisiaj rozpoczyna roboty.
Tak, o tutaj jest poprzeczna droga, która jest, to jest ulica Feterów, tak, także tu mamy ulicę Feterów, tak, tak jest.
Nie, my stoimy na innej. Tu jesteśmy, czyli tu będzie ten bal, oto.
A tutaj ten kwadrat, który zakreślę,
To jest bal.
to jest nasze.
Aramati i
Postępy będą bardzo szybkie, także myślę, że to jest jedyny czas jeszcze na zrobienie takich zdjęć, bo już jak na dzień, nie wiem, który będzie ustalona konferencja prasowa najbliższa za ileś dni i wmurowanie, 7 sierpnia, kiedy będzie wmurowanie tej pięknej tuby.
7 sierpnia. Wszystkie ważniejsze elementy fabryki, mówię o materiałach budowlanych i wyposażeniu budowlanym, są zamówione. Także wszyscy czekaliśmy na ten dzisiejszy dzień, żeby można było ruszyć pełną parą. Pierwszy termin, który nazywamy kamieniem milowym, mamy 15 listopada. 15 listopada musi być gotowa hala produkcyjna, dlatego że 15 listopada przychodzą pierwsze maszyny ze Stanów Zjednoczonych. Chcemy zakończyć to do 30 marca. W marcu chcemy robić odbiory techniczne, czyli kolaudację, i 30 kwietnia chcemy uzyskać pozwolenie na użytkowanie.
Przygotowane są podziały kolejnych działek i myślę, że kolejni i będziemy przygotowywać się do wysłania dokumentów do Mielca na kolejne przetargi. I to jest kolejna dobra wiadomość, z której na pewno należy się cieszyć, bo w przyszłości widać, że kolejne fabryki i nie tylko będą rosły.